Dzień dobry, bardzo dzień dobry. Mamy dzisiaj wtorek. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się cieszę, że wśród apostołów jest Piotr. Bo ten chłopak, prosty, yy, mówiący co myśli, narwany, jest yy, błogosławieństwem dla nas po dwóch tysiącach lat, bo jego pytania, chociaż wydają się być czasami dla Jezusa chyba wnerwiające, to jednak yy, one bardzo dużo mówią o tym, o czym my bardzo często nie mówimy do Pana Boga albo o Panu Bogu, przynajmniej gro z nas. Dzisiaj w Ewangelii, a pamiętacie, to jest kontynuacja tego, co było wczoraj o tak zwanym bogatym młodzieńcu. Piotr po tej całej scenie dochodzi do wniosku, że no, to kto się zbawi? Skoro ten człowiek, który doskonale wypełniał prawo, który miał w sobie głębokie pragnienie być doskonałym, odchodzi zasmucony, bo Jezus stawia mu tak poprzeczkę wysoko, że, no, że większość z nas by odeszła. Znaczy, fajnie się to czyta, ale gdyby, gdybyśmy na przykład, nie wiem, wchodząc w życie dorosłe, na przykład przy bierzmowaniu, wchodząc w życie dorosłe wiary, dostawali taką deklarację do podpisania, że zostawiam cały swój majątek, sprzedaję wszystko ubogim, rozdaję i wtedy idę za Jezusem, jestem chrześcijaninem, no to ej, ja nie wiem, czy nawet wielu zakonników by nie odeszło. Dlatego, że my jesteśmy bardzo przywiązani do wielu rzeczy. I celowo powiedziałem słowo zakonnik, bo to jest taka grupa, która teoretycznie przynajmniej nie powinna mieć nic albo wiele. I to pokazuje, że wcale nie trzeba być super bogatym, żeby mieć problem z tym, o czym mówi Jezus. Bo to bogactwo może być bardzo różne. Pamiętacie, jak wczoraj mówiłem o tym, że, że no właśnie, że ja chcę się zbawić. I wielu z nas, chociaż w deklaracjach mówimy coś innego, wielu z nas tak przeżywa wiarę, że my się chcemy zbawić. No właśnie poprzez pełne wypełniania prawa, bycie wiernym, bycie pobożnym, byciem takim w, w jakimś takim dobrej duchowości, która mnie buduje. Ja chcę dużo zrobić. I to jest wątek, który wraca zawsze przy tej Ewangelii, kiedy o niej mówię. I myślę, że <laughs> chyba już nie w jednym filmie tutaj na YouTubie o tym mówiłem. Na marginesie dwa tysiące filmów już ponad zrobionych.
Że ta, ten, to, ten obraz, który Jezus mówi, że łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Wiecie, o co tu chodzi, że ucho igielne to nie chodzi o to, że wielbłąd przez igłę przechodzi, tylko to była jedna z bram, bardzo wąska, ale widać, że ten wielbłąd jednak tam przy jakimś oporze i przy wysiłku mógł się przedostać. Więc ja od lat już mówię, że takim podstawową kwestią w tej Ewangelii, w tym obrazie jest to, że my bardzo często jako bogactwo traktujemy właśnie swoją pobożność, swoją religijność, swoje praktyki, które, zobaczcie, podobnie jak bogactwo, nie są niczym złym. Posiadanie dużej ilości pieniędzy nie jest niczym złym. Posiadanie swojej duchowości, praktyk religijnych nie jest niczym złym. Ale problemem staje się to wtedy, to co mówiłem też wczoraj, kiedy to się staje celem w samym sobie. To znaczy, że ja się zbawię, ja jestem bogaty, bo ja dużo, jak mówi dzisiaj Piotruś, dla Ciebie, Panie Jezu, zrobiłem. Dla Ciebie tyle opuściłem, dla Ciebie tak się umartwiłem, dla Ciebie się tyle modlę, dla Ciebie poświęciłem tyle czasu. I to jest bogactwo, które jest ciężarem de facto, czyli coś, co miało być środkiem do tego, żeby spotkać Pana Boga, żeby się z Nim spotykać często, żeby, żeby po prostu mieć z Nim relację, zaczyna być moim ciężarem. Zaczyna być czymś, co sprawia, że wielbłądowi jest łatwiej wejść przez ten otwór w ścianie, który jest wąski, przeciśnie się z tymi garbami, z tym wielkim, z tą swoją dużą głową, wysokim wzrostem i tak dalej, niż mi z tymi moimi pobożnościami. Piotr w ogóle, dlatego też mówiłem na początku, że cieszę się, że on tam jest, Piotr w ogóle pokazuje nam, jak my często wpadamy w taką, no właśnie, religijną pułapkę. Oto my opuściliśmy wszystko. Co my z tego będziemy mieć? Oto my robimy dla Ciebie, Panie Boże, tak dużo. Jesteśmy Ci wierni, przestrzegamy piątków, yy, nie zdradzamy żony czy męża, yy, płacimy podatki, niektórzy nawet jałmużnę, dziesięcinę w kościele płacą, chodzę na każdą mszę. Jakby tak policzyć na przykład yy, wszystkie msze i modlitwy w ciągu roku, to by się tego nazbierało mnóstwo godzin. A więc bardzo dużo Ci daję, Panie Jezu. Co ja z tego będę miał?
Zobaczcie, ile tego pytania w nas jest. Nawet wśród tych z nas, którzy świadomie jakby wchodzą w duchowość, unikają tego, o czym ja też bardzo często mówię, że ja siebie nie chcę zbawić, ja chcę, żeby mnie Jezus zbawił, a jednak te wszystkie momenty, w których czujemy się lepsi od innych, te wszystkie momenty, kiedy czujemy się bogatsi, no bo my jesteśmy wierzący, bo nie będzie nam tam jakaś Unia Europejska zagrażała, albo nie wiem, jacyś, jacyś liberałowie, my jesteśmy lepsi. Kiedy zaczyna się w nas takie myślenie, to zaczynamy być w swoich oczach i oczach swoich ziomków, którzy myślą podobnie jak my, bogatymi. To jest dokładnie to, co robili biblijni faryzeusze i uczeni w piśmie. Znaczy, oni robili dobre rzeczy, bo oni pościli, modlili się, uwielbiali Boga, uczyli innych o Panu Bogu. Tak jak sam Jezus mówi, byli w stanie przejść pół świata, żeby zdobyć jednego wyznawca, więc spalali się dla Boga, a jednak stawali się w swoich oczach i w oczach swoich ziomków jako ci, którzy są bogaci przed Bogiem, bo mają się czym pochwalić, bo robią te wszystkie rzeczy, a jeszcze bardzo często robili to w kontraście do tamtych, czyli do grzeszników, celników i tak dalej, a więc my jesteśmy lepsi. I myślę, że warto w takim kluczu y, czytać tę dzisiejszą Ewangelię, żeby ona nas konfrontowała, żeby nam pokazywała, że droga ubóstwa, y, takiego ubóstwa duchowego, polega właśnie na tym, że każdego dnia nie chcę polegać na sobie, tylko na Nim, na Jezusie. Że ten wybór <clears throat> fundamentalny, że wybieram Jezusa jako Pana i Zbawiciela, to jest wybór, który się musi dokonywać w moim życiu w każdym momencie mojego życia. Czyli za każdym razem, kiedy się pojawia taka myśl, że jestem bogaty przed Bogiem, bo zrobiłem to, to i tamto, a jeszcze opuściłem, a jeszcze dałem pieniążki, a jeszcze się dzielę, a jeszcze coś tam, to muszę sobie włączać tą świadomość, że nie, że więcej, że łatwiej będzie wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż mi wejść do Królestwa Bożego. Dlatego, że wszystko, co w moich oczach jest jakimkolwiek bogactwem, a jeszcze raz mówię, to nie musi być coś wielkiego, spektakularnego. Wszystko, co jest w moich oczach jakimkolwiek bogactwem, będzie czymś, co mnie zaklinuje w tych drzwiach do Królestwa Bożego. A więc chodzi o, o to, że ja nie mam nic. To nie chodzi o deklarację. Okay? To nie chodzi o to, że, e, że, że ja to napiszę, opowiem o tym. Tu chodzi o to, co się dzieje w mojej głowie, w moim sercu, w konsekwencji w moich decyzjach, w mojej codzienności.
No. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście na kanale, że tu zaglądacie, że y, komentujecie y, i że mówicie też innym o tym kanale. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Wspomniałem w trakcie tego filmu, że tam właśnie w statystykach wyleciało, że dwa tysiące filmów to jest niesamowite dla mnie, bo to jest dziesięć lat roboty. Owszem, tam były jakieś przerwy, pamiętacie, miałem kiedyś takie dłuższe przerwy, ale, yy, ale i tak yy, czuję się bogaty. Zaprzeczę teraz temu, co mówiłem, czuję się bogaty. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję mojej ekipie Supiego i patronom i patronkom za to, że jesteście. Dzięki Wam można robić dobro. Do zobaczenia w środę, jak Bóg da. Dzisiaj nie ma takiego słońca, więc pozwoliłem sobie wrócić na balkon. Ale jutro znowu ma grzać, więc chyba wrócę do swojej nory. Trzymajcie się.